Przymiarka do PDR-u.
Po pakistańsku. Powiedz, ile lat ćwiczysz wyciąganie wgniotek bez lakierowania?
Od dziecka.
Tak? Na jakim aucie zaczynałeś? Na resoraku?
<laughs> Tak.
Widać, że powoli wraca.
Inne blachy. W tej chwili to już by trzeba było.
Stanowski ma już 200 tysięcy subskrypcji na tym swoim kanale Zero, gdzie jeszcze nie ma żadnego filmu.
No proszę. To jest sztuka. Nic nie zrobić, ale zarobić.
Ta, nic nie robi, a chce kasę.
No.
Nawet jednego filmu nie nagrał. A się kłóci, kurde, z Borkiem o pieniądze. A my patrz, tyle roboty, bardzo dobrej roboty i 18 subskrypcji.
No i co? Jak to wygląda? Trochę poszło.
No trochę poszło. Tu ta linia jest ładna, to tylko ten rant cały czas tak, wiesz.
Sam ten rant, no. No to było zagniecione, no. Rany, no za dobra blacha, no.
Jeszcze tak wiesz, dalej musisz tak rant oklepywać. No nie wiem, bo tu już się...
Co?
Bo tu już ta linia jest. Tak jak widzę.
No i tak, to już chyba.
Tu ta linia już jest.
No.
Pokaż ją, weź ją tak połóż po prostu.
Robisz tego?
No to PDR 500.
No.